Dzień dobry, Zygmunt Rolicz z tej strony. Drodzy Państwo, w dzisiejszym filmie chciałem pokazać Wam ściany, które powinny zostać zagruntowane, a nie zostały. Jaki jest tego efekt i co może spotkać malarza, który później takie ściany musi malować, zobaczą Państwo na filmie, który za chwilę dołączę do tego nagrania. Przepraszam bardzo za głośny, za hałas na budowie. Wycinaliśmy wtedy futryny, niestety nie było czasu, żeby zatrzymać jedne roboty. Proszę zobaczyć, jak wszystko odchodzi <clears throat> dosłownie jednym wielkim płatem. Ściana widać, że nie była gruntowana, bo ręka jest biała. Ktoś po prostu pomalował ścianę bez gruntowania. Widać, że kiedyś była malowana na zielono, później na niebiesko. My to zagruntowaliśmy na biało farbą gruntującą, ale że i tak musimy tutaj nakleić płytę, gipsową. Proszę zobaczyć. Jednym wielkim płatem wszystko schodzi. Także całą ścianę mogę w kilka chwil pozbawić farby. I tak mógłbym całe mieszkanie oskrobać. Nieźle, prawda? Pytanie. Co należy zrobić właśnie, żeby takie rzeczy się nie zdarzały na budowie? Co trzeba zrobić, żeby przy kolejnym malowaniu nasza cała farba, którą mamy wymalowane ściany, nie odeszła nam jednym wielkim pęcherzem, albo nie łuszczyła się, albo nie stwarzała nam żadnych problemów. Otóż trzeba dobrze te ściany zagruntować. Teraz grunty dzielimy na grunty wodne i grunty farby gruntujące. Ja wolę malować farbami gruntującymi, ponieważ po pomalowaniu farbą gruntującą mam po pierwsze jednorodne tło, czyli jest to kolor biały najczęściej. Po drugie widzę na tym jednorodnym tle, na tym od razu miejsca, które należy wyprawić. Nie muszę dokonywać tych wyprawek na gruncie, na farbie, na kolorze już tym właściwym, którym maluję później ściany.
Co przy gruncie wodnym nie jest takie proste, bo ścianę gruntujemy, gruntując ścianę gruntem wodnym, no mamy dalej różnego koloru te plamki od szpachli, bo no nie zawsze jest to szpachla biała, tylko jest to najczęściej jakaś szara albo coś koło tego. I później ciężko jest wychwycić właśnie takie w tej całej takiej gamie szarości jakieś miejsce, które należy by poprawić, a na białym od razu to widać. Także zachęcam do gruntowania. Ja używam akurat farby gruntującej firmy Flugger, Wall Primer White i jestem z tej farby bardzo zadowolony. Jest według mnie jedną z najlepszych farb gruntujących na rynku. Spełnia swoje zadanie znakomicie. Wielu fachowców albo w ogóle nie gruntuje, albo gruntuje jakimiś dziwnymi gruntami, stąd właśnie wychodzą później takie kwiatki i malarz, który przychodzi po 2-3 latach, czy tam po 5 latach pomalować u klienta mieszkanie, no niestety nie wie, czego się może spodziewać. My tutaj te ściany na tym mieszkaniu gruntowaliśmy gruntem wodnym wszystkie, niestety tam, gdzie wycinaliśmy futryny, zaczęła ta farba odchodzić i musieliśmy zerwać ją na całej ścianie, żeby te ściany porządnie zagruntować, porobić wyprawki i ponownie pomalować. Także dodatkowa robota, dodatkowe pieniądze i musi za to płacić inwestor, a fachowiec, który pewnie wcześniej u niego malował, no nie powiedział mu o tym, że ścianę należy zagruntować. Inwestor się tylko pewnie cieszył, że nie musi dużo płacić, chociaż tak naprawdę to czasami ludzie mówią, że czasami wykonawcy mówią, że wszystko jest zagruntowane i jest dobrze i najlepsze materiały, a później właśnie okazuje się takie rzeczy się okazują. Także do widzenia. Zachęcam do oglądania i subskrybowania. Jeżeli macie jakieś pytania, proszę pisać je w komentarzach. Do usłyszenia.